Szanowni Państwo, po raz kolejny rozpoczęły się ferie na terenie województwa opolskiego. My jako gmina Namysłów również przygotowaliśmy półkolonie dla naszych najmłodszych z klas 1-4. Półkolonie odbędą się w szkołach na terenie miasta Namysłów oraz w Kamiennej i w Głuszynie. Przygotowaliśmy dla naszych najmłodszych moc atrakcji. Szkoły przygotowały również 3 posiłki dziennie i trzeba podkreślić, że ta forma wypoczynku jest dla Państwa całkowicie bezpłatna. W całej gminie Namysłów z takiej formy skorzysta 373 uczniów. Życzę wspaniałych i bezpiecznych ferii.
Jak co roku nasza szkoła zapewniła naszym dzieciakom z naszej szkoły wypoczynek zimowy. Dzieciaki w ramach zimowiska mają zapewnione posiłki, drugie śniadanie, podwieczorek, obiad. Wychowawcy zapewniają naszym dzieciom szereg atrakcji, m.in. warsztaty plastyczne, muzyczne, zabawy sportowe, rekreacyjne, zagadki. Ponadto dzieci również wychodzą na zajęcia organizowane przez różne instytucje z Namysłowa.
Szkoła w Głuszynie na okres ferii przygotowała wiele atrakcji dla dzieciaków. Jedną z atrakcji są dmuchawce, jest też fajny wyjazd do Wrocławia do kina. Mamy też zabytki Namysłowa, wycieczkę po naszym lokalnym mieście Namysłów. Oprócz tego dzieci mają zapewnione bezpłatne 3 posiłki.
Rada Sołecka w Głuszynie również przyłączyła się do organizacji tej półkolonii i dziękujemy Namysłowskiemu Ośrodkowi Kultury za zorganizowanie tej imprezy.